Siemanko, z tej strony LukaToni, zapraszam Was dzisiaj serdecznie na teścik kostki BigBum od Jorge. Kosteczkę, którą tutaj widzicie, dostałem ze sklepu PiroZone, za co serdecznie dziękuję. Jednocześnie zapraszam na ich stronkę. Zobaczcie, jakie tam są ciekawe promocje. A na pewno coś jest, jeżeli akurat coś nie jest w promocji. Pamiętajcie, że macie mój kod LukaToni, który daje Wam 16% zniżki na rzeczy nieprzecenione. Kosteczka, którą tutaj widzicie, jest to w sumie stara nowość, <laughs> tak to mogę powiedzieć, ponieważ ten BigBum już kiedyś był, ale był pod kodem SFC. Tutaj jest pod kodem JW009. Tu jest mix kaliber, bo jest 36 kaliber i 48. Z tego, co sobie zobaczyłem, jest 10 strzałów 48 mm i wychodziłoby na to, że 18 strzałów w kalibrze 36, ponieważ ta kostka łącznie ma 28 strzałów, co zresztą też widać. Układ strzałów oczywiście jest prosty. Kostka posiada dwa ląty. I to tyle z takich ciekawych informacji. Tutaj macie efekty. Możecie sobie zobaczyć złote mieniące się wierzby z różowymi, cytrynowymi i zielono-niebieskimi daliami. Złoty, czerwony, biały pył. No, bardzo fajnie. <clears throat> Tak jak wspomniałem, jest to nowość z tego roku. Wyprodukowana 2025. Oczywiście jest to klasa F3. No i co najważniejsze, tutaj z tych informacji, które wyczytałem, jest to kostka robiona prawdopodobnie, znaczy no jest to robiona na pewno w fabryce, gdzie zrobione Riakeo, także no mam nadzieję, że będzie naprawdę bardzo fajnie strzelała. I cena jej jest też bardzo fajna na chwilę obecną. Oczywiście w tym momencie wstawię Wam cenę, która obowiązuje w momencie wrzucania tego filmu, natomiast no tak jak widziałem wcześniej, ta cena jak na taki potężny dość kaliber, myślę, że jest dość fajna. <clears throat> 40 sekund cała zabawa będzie trwała, dolot do 45 metrów. Grafika jakoś chyba zbyt wiele się nie zmieniła. Jeżeli się mylę, to oczywiście poprawcie mnie. Natomiast moim zdaniem jest bardzo podobnie jak było.
No i co? I to chyba tyle z takich informacji. Aha, no i nek jeszcze pewnie będzie Was interesował. Gdzieś go tutaj widziałem. No, sorry, że tak obracam. Tutaj jest oczywiście kostka ma 949 gram neku, także naprawdę jest solidnie dopieszczona. <clears throat> No i co? Zapraszam serdecznie na teścik. Dzięki, do zobaczenia za chwilę.
BigBum, odległość około 50 metrów. Mix kaliber. Efekty trochę zwiewa.
Witam na krótkim podsumowaniu, troszeczkę w innych warunkach. Kosteczka jaka jest, każdy widzi, tak? No mieliśmy dość też trochę trudne te warunki atmosferyczne, wiało, ale no musieliśmy tak strzelać, także no nie było innego wyjścia. Czy mi się podobała? Tak, była ładna. Nie mogę powiedzieć, że nie, ale jednak te 950 gram nek, jeżeli ta kostka wyszła rzeczywiście spod ręki Riakeo, no to spodziewałem się czegoś więcej. Ja na przykład nie widziałem różnicy pomiędzy tymi słabszymi a mocniejszymi pociskami. Możliwe, że przez ten wiatr. Nie wiem, nie mi to oceniać. Cenę poznaliście. Czy sobie kupicie, zostawiam to waszej decyzji. Czy Wam się podobało, zostawiam to również waszej opinii. My chyba jednak przez ten przesyt tych wszystkich pięknych kostek, tych nowości jesteśmy nastawieni na to coraz mocniejsze i coraz lepsze doznania. A tutaj, no tutaj było poprawnie, ale jednak czegoś, przynajmniej dla mnie, zabrakło. Nie wiem jak dla Was. <clears throat> Zostawcie po sobie po prostu komentarz, jak Wam się podobało. Zapraszam Was do subskrybowania na nasze socjale, wszystkie linki w opisie. Siemanko, hej.